Witam dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące czternastego. Przegląd młodych do wysyłki. Młode są bardzo zdrowe, odpowiednie karmienie, wartościową karmą, badaną laboratoryjnie, woda zdrowa, z zakwaszaczem i probiotykiem plus witaminy. Pytają hodowcy o gołębie Arden, czy to jakiś szczególny jest uzewnętrzniony fenotyp w postaci na przykład y, czubku na głowie. Ja takich nie posiadam, mam natomiast opierzone nóżki jak ten gołąbek, gdzieś skryte białe piórko. Tutaj w którymś roczniku z tych gołąbków na roczniak pierwszy na siedemset pięćdziesiąt pięć kilometrów San Niklas. Inny Ardenik z kolei żabot. To też cecha atawizmu dotycząca gołębi Arden. To w hodowli nie przeszkadza. Kilka sztuk o takim fenotypie. Natomiast ugruntowanie hodowli tylko na fenotyp w postaci czubków na głowie, opierzonych nóżek, tudzież żabotu, to słabe wyniki. Po prostu genetyka jest tak skomplikowaną dziedziną, że hodowca najlepszą drogę wybierze, jeśli będzie lotował. Loty, loty i loty i w ten czas wykrystalizuje się ta właściwa grupa gołębi. Tutaj mam przygotowane gołębki Vervoort. One są do wysyłki w poniedziałek. Tutaj grupa hodowców zamówiła lipcowe gołąbki. One są lipcowe, one są wygrzane. Ten szczególnie jest śliczny. Dzwoni do mnie pan Jaroszewicz z Drezdenka, teraz pracujący w Norwegii. W tamtym roku sprzedałem mu kilka Vervoortów. Samiczka ekoroczna, jedenaście wkładań, jedenaście konkursów. Wydaje się, że to jest bardzo dobra reklama tych gołębi. Aktualne sprawy lotowe to przygotowanie Kubusia i Pstrego do lotu z Orleanu tysiąc jeden kilometrów. W ubiegłą niedzielę w locie czterystu kilometrów fantastyczny przylot Kubusia i Pstrego, wyprzedzenie pozostałej konkurencji. Ten lot zastosowałem dla wyluzowania ich trochę, ponieważ ta forma była już... Chodziło głównie o utrzymanie formy, ponieważ przebywanie w gołębniku to jest wyrzucanie lotek i również może być zanik formy. Dlatego gołąb, który w szczytowej formie, on powinien non stop być lotowany, oczywiście biorąc pod uwagę warunki atmosferyczne. Zapraszam do udziału w locie z Orleanu. Lot daleki, ponad tysiąc kilometrów. Odpowiedni sort gołębi jest potrzebny. Lot z nocowaniem.